Witajcie! Jestem ekspertem w dziedzinie dermatologii estetycznej. Dziś skupię się na laserowym usuwaniu rozstępów, widocznych zmianach skóry jak białe lub czerwone ślady na brzuchu, udach, piersiach czy bicepsach, powodujących nierówną teksturę i koloryt, dyskomfort estetyczny. Przyczyny to szybki przyrost masy, ciąża, trening czy hormony rozciągające skórę i uszkadzające kolagen. Przed zabiegiem konsultacja z analizą, próba laserowa, czysta skóra, unikaj słońca i leków światło uczulających przez cztery do sześciu tygodni. Używamy lasera frakcyjnego N G C O dwa o długości dziesięć tysięcy sześćset nanometrów, tworząc mikroskopijne kolumny ablacji, stymulując kolagen i elastynę. Opcjonalnie z Dermapen cztery dla głębszej penetracji. Zabieg trwa dwadzieścia do czterdziestu pięciu minut. Efekty? Redukcja głębokości, wygładzenie, wyrównany koloryt, widoczne po pierwszej sesji, trwałe po trzech do sześciu zabiegach co cztery do ośmiu tygodni. Ryzyko minimalne. Rumień ustępuje szybko. Zapraszam do Alphen aan den Rijn. Umów się na konsultację.